Chodź tu, mistrzu, chodź tu. Proszę cię bardzo. On się rzuca na wszystko. Drodzy Państwo, witam Włodawę! Włodawa Rules! Cześć, cześć! Jezu, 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 Jezu. I widzę i mamo Jankę, żeście zabrali z sobą.
Też.
Cześć.
No.
Cześć. Uwaga, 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 bo tu idzie.
Przyjadą mnie? Idzie ostry
Idzie, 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 idzie ostry zawodnik.
Cześć.
Cześć, ostry zawodnik.
Ale dobry, witam.
No właśnie widzę, właśnie widzę.
Dobry.
Jak się masz, synu?
Witam. Dobry.
Ale w sumie nie wiedziałam, gdzie wy będziecie.
Dałem radę.
Czyli 9 spaliśmy tu, 8 spaliśmy tu, 7 spaliśmy tu.
Ty już tego nie jesz?
Ja miałem, no co ty?
No.
Odpuścił ciasto. <laughs> 2 dni o Snickersie, a teraz ciasto będę odpuszczał.
Na śniadanie woda z cytryną i dwa kawałki czekolady.
Dawno, dawno temu pojechałem z Paryża autostopem, pamiętam, na południe, do Prowansję, Lazurowe Wybrzeże, potem szybko przez Włochy i wróciłem do Polski. Cała wyprawa trwała może niecałe 2 tygodnie tak naprawdę, bo się przestraszyłem tego, co zrobiłem. Oczywiście wszyscy się we mnie wtedy śmiali, dlatego że tyle, co się nagadałem, że wyjeżdżam tym autostopem, gdzieś tam odkrywam te krainy dalekie. No i po tych 2 tygodniach niecałych jestem z powrotem, no więc była kupa obawy głównie ze mnie. No ale też człowiek usiadł i to wszystko tak uklapło. To potem pojechałem jeszcze raz, no i tak zacząłem jeździć, coraz większe kółka po Europie zataczać. 2 lata później mówię sobie, to może sprawdzę drogę do Świętego Jakuba, pielgrzymkę do Santiago de Compostela. No i wziąłem 20 euro w kieszeni, pojechałem autostopem do Francji i stamtąd przeszedłem te całe 900, trochę ponad 900 kilometrów. Rok później pojechałem do Skandynawii, na Nordkap też autostopem, też piękna podróż, 2,5 miesiąca, też za 20 euro. Pani, dostaliśmy super ciasto.
Tak?
Dziękuję bardzo.
Posililiście się troszkę?
Po co? Ja już przez 2 dni ja jeść nic nie będę.
Tak? No to dziękuję. No to dziękuję bardzo. I gdzie dalej zamierzacie ruszyć?
Dalej to my idziemy tam, gdzieś wzdłuż granicy.
Tam, czyli wzdłuż granicy, czyli w stronę...
Dookoła, a my w ogóle postanowiliśmy pójść z tamtej strony, okrążyć całą Polskę i panią zaatakować z drugiej strony. Więc jak pani pójdzie tu, to jak my pójdziemy tam, to my się zaraz pojawimy z tej strony.
No to... Dobrze, dobrze, to będę czekać.
<laughs>
Jak was gdzieś zobaczę, jak będziecie wracali, to wyjdę z tamtej strony znowu.
Bardzo proszę.
<laughs> Dziękuję bardzo, do widzenia, powodzenia życzę.
<laughs> Do widzenia, dziękuję bardzo.
No i tak się spodobało chodzenie mnie osobiście. Jeszcze po drodze zauważyłem, jaka siła jest w tego typu pomysłach. Jaki jest kontakt z ludźmi, no i wymyśliłem, czy czegoś z tym nie zrobić, jakoś tak nie połączyć tego z pomocą komuś. Aż akurat jestem sam blisko stwardnienia rozsianego, w rodzinie mam jedną osobę. No to stwierdziłem, że stwardnienie rozsiane.
Choruję od 12 lat. Nie jest to cały czas tendencja taka, że coraz gorzej jest, tylko mam rzuty. No raz nogę ciągnęłam, raz coś innego mi tam ścierpło i nie mogę po prostu wtedy funkcjonować normalnie. Najgorszy był rzut, kiedy poraziło mi nerw wzrokowy. W jednym momencie nie widziałam w ogóle niczego na receptach, nie widziałam nic na komputerze. Bardzo proszę, 71,57 ta recepta jedna.
Dobrze.
I tą drugą też?
Tak, bardzo proszę wszystko.
Już. Trzeba się nauczyć z tym żyć normalnie i trzeba to pokonywać te trudności i żyć normalnie, nie? Ja się staram w ogóle udawać, że jestem zdrowa i koniec. Tylko po prostu w pewnym momencie wysiadają nogi, no to sobie muszę usiąść, wszystkie panie już wiedzą, że muszę usiąść, odpocząć i tyle.
Czerwony szlak i potem wchodzimy na żółty, na Soblówkę. Panią?
Dobrze, zgadzam się. Chcesz łyka?
Tak byś miał specjalny wybór. Dzięki. Miałem iść generalnie rzecz biorąc sam, jak zawsze zresztą. Natomiast pewnego pięknego dnia otrzymuję telefon od kolegi Konrada z zapytaniem, a raczej stwierdzeniem, czy może iść ze mną, co zresztą bardzo, bardzo miłe zaskoczenie, ale przyznaję, że zawsze traktowałem go zresztą jak większość naszych znajomych i kolegów jako jedynaka mamusi z dobrymi obiadkami. Był ostatnio, jedną z ostatnich osób, których bym pomyślał w ogóle, że się wybierze w taką podróż. No ale chłopak się zaparł i no jesteśmy tutaj.
Gdzieś tak koło lutego siedziałem w pracy i jakiś taki impuls, że mam iść z Markiem. Od razu zadzwoniłem, powiedziałem mu, że idę. I od tego czasu zaczęły się moje przygotowania do wyprawy, bo nie ukrywam, że wszyscy byli bardzo zaskoczeni, że akurat ja idę, bo tak naprawdę nigdy wcześniej praktycznie plecaka nie nosiłem. W górach ostatni raz chodziłem w podstawówce. Zwolniłem się z pracy, pozamykałem wszystkie sprawy. Jestem wolny.
Co do funduszy naszej wyprawy, to kolega Konrad jest dumnym posiadaczem 100 polskich nowych złotych. Ja, jeżeli teraz dobrze liczę bez jakichś drobnych, to mam chyba jakieś 450. I to musi nam wystarczyć, na pewno nam wystarczy. Nie jest niczym złym podejść, po prostu zapytać, czy komuś w czymś pomóc, a do tego dostać coś do jedzenia, przespać się i ruszyć dalej. No to jest naturalne i zawsze tak było, jest i będzie, tylko trzeba po prostu to na nowo odkryć.
Dobrze, że ktoś się zainteresował tym tematem. Nie spodziewałam się po nim tego, że aż tyle poświęci, że tak powiem, ze swojego życia, no bo to jednak jest poświęcenie, nie? Tyle miesięcy poświęcić komuś, czy w ogóle sprawie. Bo nie mówię komuś, bo on to dla mnie na pewno nie robi, on to robi dla sprawy. On to robi dla wszystkich, którzy mają do czynienia z stwardnieniem rozsianym.
Podróżnicy wyruszyli 7 maja z Cieszyna. Przeszli już ponad 1000 kilometrów, ale to dopiero 1/4 planowanej drogi. Marek i Konrad przemierzają dziennie nawet 50 kilometrów. Odważnie pokonują trudy podróży, bo przyświeca im szczytny cel. Obchodzę Polskę, bo obchodzą mnie ludzie z SM. To motto wyprawy.
No natura dała nam troszeczkę w kość, dała nam i ulewami przecież na samym początku, wtedy co zalewało Polskę, to wszystko przecież przepłynęło przeze mnie i Konrada w górach. Przez 3 tygodnie te dwa popołudnia mieliśmy po prostu, kiedy nie padało, tak cały czas po prostu lało nam na głowy.
Jeden dzień był taki najtrudniejszy, wręcz bym powiedział najtrudniejszy z całego mojego życia. To było w górach, kiedy przez 8 godzin lał deszcz. Nie było nigdzie miejsca, żeby się schować, ogrzać czy wysuszyć i jeszcze zerwał się zimny wiatr. I wiedziałem, że będąc cały mokry, zmarznięty, że jeszcze 6 godzin muszę iść, to już w pewnym momencie chciałem zrezygnować, powiedzieć, że ja już nie chcę, już chcę wyschnąć, ja już chcę poczuć się normalnie.
W drodze od 2 miesięcy. Przeszli już prawie 1500 kilometrów, po 30-40 dziennie.
Jesteśmy do Topiła. Tu do Topiła idziemy cerkiew, idziemy na Białowieżę.
Były takie trudniejsze chwile, ale związane tylko i wyłącznie z pogodą czy organizmem, prawda? Jak wyszliśmy na asfalt, no to zaczęły się kontuzje mięśni i trzeba było sobie jakoś z tym radzić. Kiedy już ból był tak silny, że nie byłem w stanie iść, ból tutaj piszczelowy, ból mięśnia, wziąłem pokrzywę, mówię, no co mi pozostało. No, poparzyłem się i ból na tyle jakby został ukojony, że byłem jeszcze w stanie 25 km przekuśtykać do miejsca docelowego.
Ja straciłem 13 kilo podczas całego marszu. Jak wystartowałem z Katowic, zresztą widać na zdjęciach, jak czasami sobie popatrzę, no to tutaj troszeczkę taki zaokrąglony na twarzy, to wszystko widać.
Codziennie, bez przerwy, oprócz tej na sen. Obok Marka Konrad, przyjaciel w podróży. 2000 kilometrów za nim, pokonane największe zmęczenie i ból od odcisków na stopach. Marek zdejmuje niezawodne sandały, a tam cały czas sandały.
<laughs> Tak, taka mała szachownica. <laughs> Tak się opala stopa.
Jaki jest Marek na półmetku Wielkiego Polskiego Marszu? Tylko trochę zmęczony, szczęśliwy, bo w końcu nad morzem i zachwycony ludźmi, których spotyka.
Ludzie byli fantastyczni. 10 razy rozbijaliśmy namiot podczas całej podróży około, więc to już jest samo w sobie odpowiedzią. No. Byliśmy fantastycznie przyjmowali przez ten cały okres. Muszę dopiąć sandała jeszcze. Jest. Dobra. Fertig? Ja. No to dzięki.
Zabraliście?
Dzięki za wszystko, za gościnność w ogóle.
Dzięki wielkie.
Trzymajcie się.
Tak jest, najlepsze.
Widzimy się w Katowicach. Czasami było aż trudno wyjść. Bardzo często zdarzało się, żeśmy startowali gdzieś w okolicach południa, a potem starali się nadrobić jakimś szybkim marszem do tej 19-20, bo po prostu po śniadaniu jeszcze jakaś gawenda, jeszcze jakaś jedna kawa, druga kawa, ciasto. Te rozmowy się przedłużały. Polska gościnność to nie mit, tylko naprawdę istnieje.
Pożegnaj się i idziemy.
Może weźmiemy z sobą.
Często jak rozmawiam, w ogóle jest taka sytuacja, że to co, podjeżdżacie też troszkę, nie? I zawsze jest takie porozumiewawcze oczko. To co panowie, może podrzucimy kawałek, no przecież tutaj w lesie i tak się nikt nie dowie. No wtedy zawsze mówię, że no faktycznie można oszukać cały świat, ale samego siebie się nie oszuka. No. Chcieliśmy zaprosić wszystkich serdecznie do przejścia z nami paru kilometrów w akcji Symfonia Serc dla ludzi ze stwardnieniem rozsianym, więc jeżeli nie macie żadnych planów, parę dni wolnego, plecak i trochę wyobraźni i uśmiechu, to serdecznie zapraszamy, dołączajcie do nas na szlaku. Informacje, gdzie aktualnie jesteśmy, znajdują się na stronie Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego.
Szalony facet, naprawdę. Ja wierzę w to w 100%, że to przyniesie efekt.
Robiliśmy trochę szumu wokół SM-u, wokół całej akcji. Na zachodniej granicy widziałem, że poziom tej takiej świadomości ocenianej z punktu widzenia osoby, która rozmawia powiedzmy 5 minut z kimś a propos stwardnienia rozsianego, a propos idei podróży, ta świadomość jest troszeczkę wyższa. Oni już coś gdzieś sprawdzi. A to wyjdziecie dookoła Polski? Tak, to widziałem was w telewizji, bo to jest z tą chorobą taką, stwardnienie, stwardnienie rozsiane, SM, coś takiego. Taki marsz przede wszystkim prowokuje ludzi do myślenia. U nas w kraju stwardnienie rozsiane było kojarzone z ciężką chorobą, jeżeli w ogóle było kojarzone. Jeszcze jakieś 1100 do końca, 2800 za nami. Na początku robiliśmy w granicach 20 paru, 30, teraz od 35 do 55 kilometrów. Zamknięcie pętli wokół całego kraju. Chcielibyśmy dojść 10, znaczy w Cieszynie będzie miało miejsce prawdopodobnie 10 września. Spędziliśmy dwóch facetów 24 godziny, 7 dni w tygodniu razem. To nie jest łatwe w momencie, kiedy faktycznie jesteśmy głodni, kiedy jesteśmy zmarznięci albo gdzieś leżymy w namiocie, no to wtedy te wszystkie małe rzeczy układają się w obraz, który na przykład niekoniecznie musi nam pasować, bo i nasz próg cierpliwości jest obniżony, więc zdecydowanie najtrudniejszą rzeczą dla całej podróży dla mnie był Konrad. Zaraz, zaraz, zaraz po ulewach.
Mi z Markiem bardzo dobrze się podróżowało. On tak jakby był, jak ja to mówię, menedżerem tej podróży. Ja sobie tylko szedłem za nim. On jest człowiekiem głośnym, lubi dużo mówić, no to on wszystko tak jakby w pewnym sensie organizował. Ja stałem z boku i tylko czasem coś tam go wsparłem.
Najbardziej w Konradzie wkurzało mnie to, on jest generalnie zupełnie inną osobą niż ja. Ja jestem bardzo osobą impulsywną, generalnie cały czas w ruchu, sam się ze mnie śmieję, że nawet jak siedziałem i czytałem, to któraś noga pracowała, jakimiś palcami ruszałem. Raz nawet zrobiliśmy test, żebym się nie ruszał i po 3 sekundach musiałem wstać i zrobić coś, bo po prostu się nie dało. I on jest osobą bardzo stonowaną, po prostu siedzi i jest. I napawa się tym, że jest, co jest dla mnie niezrozumiałe, więc dostawałem szału wielokrotnie, dlatego że on po prostu był.
Wiele osób mi mówiło, jak ty dajesz radę, jak słyszeli, jak Marek dużo mówi, jak jest głośny, prawda? Ale tak naprawdę to też jest pewne wyzwanie i sztuką jest właśnie pozytywnie do niego podchodzić czasami w tych trudniejszych momentach. To też uważam za sukces, że nie było między nami praktycznie żadnych jakichś konfliktów, czy żebyśmy się pokłócili. No dla mnie w ogóle coś takiego nie istnieje jak kłótnia, no ja się nie potrafię za bardzo kłócić.
Zejdziemy, nie spoczniemy, nim dojdziemy. Po drodze wielokrotnie rozmawialiśmy właśnie z ludźmi chorymi na SM. Dzięki nim przeszedłem naprawdę dużą drogę w serduchu i tylko umacniają mnie w tym, żeby spełniać własne marzenia, bo jutra nie ma. Jutro może nie nadejść, jutro może się okazać, że my już nie mamy czasu, nie mamy siły, że nie jestem w stanie pomieszać tej herbaty. No. Myślę, że z nimi najbardziej i serdecznie im za to dziękuję, bo... A wnuk będzie klęczał przy babci. A to do prywatne, wiesz, prywatne. Proszę się uśmiechać, jakbyśmy się cieszyli.